Dzień dobry, dzisiaj kolejny dzień. Wczoraj byliśmy w Yosemite w Parku Narodowym, a dzisiaj jedziemy do kolejnego Parku Narodowego, Parku Sequoi. Zatrzymaliśmy się w mieście Fresno, w pięknym, malowniczym miasteczku Fresno, w środkowej Kalifornii. W hotelu za jakieś, ile to było? Jakieś 270 zł. Dostaliśmy śniadanie, ale jak to bywa z amerykańskimi śniadaniami, płatki, słodkie płatki, jakieś mleko do tego, tosty, jakieś tam ciastka, gofry były, kawa rozpuszczalna, ale przynajmniej mleko do tego było. A i jajecznica. No i to tyle. Wyruszamy dalej w drogę. I wjeżdżamy do Sequoia and Kings Canyon National Park. Proszę bardzo. Wjazd 35 dolarów do każdego z parków wygląda na to. A ja mam kartę, roczną kartę do wszystkich parków w Stanach Zjednoczonych za 80 dolarów. O, patrzcie na to, jak macie 62 lata przynajmniej, to za 80 dolarów kupujecie kartę na całe życie, żeby wchodzić do wszystkich parków w Stanach Zjednoczonych. Super, wjechaliśmy właśnie do parku i tutaj od razu na pierwszym stopie jest gigantyczny pień sekwoi. Pewnie tego nie widzicie, ale ten pień ma jakieś 5 metrów szerokości. No dobra, to co, sekwoja zobaczona i można jechać dalej. Nie no, żartuję. Dostaliśmy informator, dostaliśmy mapkę. Także wszystko fajnie wygląda. Poczytamy sobie, doinformujemy się o tym miejscu, bo jest wyjątkowe. Podjeżdżamy do Visitor Center. Jest tutaj takich centrów kilka. I to jest Kings Canyon Park Visitor Center. I sprawa to jest taka, że Sequoia National Park i Kings Canyon National Park to jest jeden park, można powiedzieć. Nawet jest wspólna tabliczka, są wspólne wjazdy, tylko że jest podzielone na jedną strefę, na Kings Canyon i na Sequoia. Jest tutaj absolutnie fantastyczny klimat w tym centrum, zresztą w całym parku, tak? Nie tylko w Visitor Center. Tutaj jest niedaleko stąd do obejrzenia drugie największe drzewo. Generał Grant. Ale my pojedziemy od razu do generała Shermana, który jest największym drzewem.
Wiola napełnia butlę z wodą. Prawda, Wiola? Kawę tutaj, widzicie, możecie sobie zrobić za 2,89 dolara. W środku są nawet rzeczy takie spożywcze taniej niż w wielu małych miasteczkach. Po drodze jest sporo takich punktów widokowych. A my jedziemy teraz do generała Shermana. Zrobiliśmy sobie postój w ładnym miejscu po drodze do generała Shermana. Coś pięknego. Są tabliczki, żeby tutaj uważać, nie eksponować się za bardzo z jedzeniem, dlatego że tutaj są niedźwiedzie. Tutaj na wprost jest przystanek, shuttle bus. Także bardzo fajne jest to, że możecie po prostu zostawić sobie auto na jednym z centrów takich turystycznych, visitor centers. Następnie wsiąść w busa i was będzie woził po całym parku. Nie trzeba w ogóle prowadzić. Także super. Proszę bardzo, restauracyjka w takim miejscu. O, niesamowity klimat. Niedźwiedzi sobie chodzą wokół. Akurat nie teraz, ale ogólnie. A oni sobie tutaj mogą jeść. Tam sobie na fotelikach siedzą. Wakashi Lodge. Absolutnie niesamowity klimat. Hotelik i restauracja. No i oprócz tego sklep z pamiątkami, z jedzeniem. Proszę bardzo, sobie siedzę, a tutaj jest przede mną taki piecyk. Chyba na gaz, tak mi się wydaje. Także po prostu absolutnie niesamowite miejsce. Sequoia National Park. Z tyłu za mną słyszę jeszcze drwali pracujących z piłami maszynowymi. Sam kiedyś byłem drwalem, 2 lata też pracowałem z piłami maszynowymi, ale w lasach opolskich. Tam też się schodzi na jakiś malowniczy szlak i my tam chyba zaraz pójdziemy. Tylko najpierw coś zjemy tutaj na parkingu, a później tam pójdziemy. Bez jedzenia, żeby nie kusić niedźwiedzi.
Tutaj przed nami już stoi gigant. W tym suwie spaliśmy we dwoje z tyłu, złożyliśmy siedzenia i zmieściliśmy się tam we dwoje. I ja mam 180 wzrostu, a spałem wyprostowany. Także czad, ale było bardzo twardo. Wystarczyło, że byłaby chociaż karimata jedna i spałoby się naprawdę luksusowo. A tak to było po prostu bardzo twardo. Także karimata z tego auta, to jest Honda, nawet nie wiem jaki model. Nie wiem, co wypożyczyłem. Karimata do suwa i po prostu jest czad. Jesteśmy w kolejnym Visitor Center. Wygląda wszystko mega. Patrzcie, jak wszystko jest ładnie, starannie zrobione. Niedźwiedź. A tutaj jest kapelusz i pasek jednego ze strażników parku sprzed ponad 100 lat. Ale czad jest naprawdę. Mega to zrobili. Dobra, ja wyłączę kamerę. Coś tutaj poczytam na temat tego parku, coś zobaczę i idziemy oglądać generała Shermana. Czy tutaj możecie dotknąć prawdziwej sierści niedźwiedzia.
Posłuchać dźwięków różnych.
O.
Bear talk.
O. A tutaj naciskacie sobie przyciski i jaki wydaje niedźwiedź dźwięki. A, tu jest Aggressive Bear.
Bear talk.
Jak takie coś słyszycie, to uciekacie. Kolejny fantastyczny sklep z pamiątkami, nie tylko. Można kupić jedzenie. Tutaj są kempingi w okolicy, sporo kempingów. W związku z tym tutaj na przykład jest pralnia. Proszę bardzo, tutaj jest pralnia, laundromat, restrooms, a nawet publiczne prysznice. I stąd do generała Shermana jedzie shuttle bus. Patrzcie, zaczyna się.
Patrzcie, jaki gigant. Ludzie sobie w środku tego drewna przechodzą. Było napisane, że te drzewa cały czas rosną i niektóre z nich zaczynają tracić balans, korzenie tego nie wytrzymują i oni się wtedy przewracają. Proszę bardzo, jakie giganty. Tam w oddali widać ludziki. Proszę bardzo. Największe drzewo na świecie, jeśli chodzi o powierzchnię. Szersze jest General Grant, którego nie zobaczyliśmy. Ale jeśli chodzi o objętość całkowitą, to to drzewo jest największe na świecie. Generał Sherman stoi, potwierdzam, drzewo jest prawdziwe, możemy wracać. Mamy tutaj absolutnie fantastyczne szlaki z gigantycznymi sekwojami po lewej stronie, po prawej stronie. Proszę bardzo, tutaj stoją giganty kolejne. Czy tam jaka spalona sekwoja. Wiadomo, która jest największa pod względem całkowitej objętości. Wiadomo, która sekwoja jest najszersza, ale nie wiadomo, która jest najwyższa. Jest ich tutaj bardzo dużo. Patrzcie na tą spaloną sekwoję. To jest dalej gigant, tego na wideo tak nie widać. Patrzcie na szyszkę sekwoi, gigant. A tutaj mamy jeszcze sekwoję Sentinel. Też jest gigantyczna. I to jest przed muzeum Giant Forest Museum. Proszę bardzo, bardzo ładnie zaaranżowane muzeum. Dużo ciekawych informacji. Pamiątki. Proszę bardzo, jeszcze więcej pamiątek. Proszę bardzo, tutaj bardzo ładnie zaaranżowane wejście. Zaraz zobaczę, co tam jest. Pooglądam wystawę, a później w drogę do Doliny Śmierci. Niektóre z sekwoi mają ponad 3000 lat.